W Poznaniu kropka p l. Poznań w minutę.
Niebezpieczny żart doprowadził do interwencji Straży Granicznej na lotnisku Poznań Ławica. siedemdziesięciotrzyletnia Polka lecąca na wakacje do Turcji poinformowała obsługę podczas nadawania bagażu, że w jej walizce znajduje się bomba. Kobieta została wylegitymowana. Jak tłumaczyła funkcjonariuszom, jej słowa były tylko żartem. Mimo to kapitan samolotu zdecydował o skreśleniu pasażerki z listy lotu do Turcji. Seniorka otrzymała także mandat w wysokości czterystu złotych. Dobra wiadomość dla uczniów i mieszkańców osiedla Lecha. Otwarty został zmodernizowany Orlik przy Szkole Podstawowej numer pięćdziesiąt jeden. W Wielkopolsce jest blisko trzysta orlików. To najwięcej tego typu obiektów w całym kraju. W miniony weekend rozpoczęły się prace przygotowawcze związane z przebudową mostu Chrobrego. Na początku budowlańcy przeniosą sieć gazową i zrobią przewiert dla sieci elektroenergetycznej. Było dużo emocji, bramek i niewykorzystanych szans. Ostatecznie Lech Poznań w meczu dwunastej kolejki P K O B P Ekstraklasy zremisował dwa do dwóch z Pogonią Szczecin. Kibice wychodząc z meczu chwalili kolejorza za grę. Niestety do pełni szczęścia zabrakło im zwycięstwa niebiesko-białych.